Witajcie, jestem Norbert, a to jest pierwszy odcinek ze serii Zagrajmy w Yogbox. Więc zaczynamy. Zobaczymy, czy będę miał szczęście. I trochę nie było długo, długo odcinków na moim kanale, bo wybierałem program, bo chciałem pobrać Frapsa, ale okazało się, że on nie jest płatny. Tak, ze strony, którego ja go próbowałem pobrać, on był płatny. Zdzierstwo. 20 złotych. Jej! Wioska, wioska. To się nazywa mieć farta. Gdzie by tu się tak osiedleć? Hello! Wiecie co, ja ściszę te trochę dźwięki z gry. Aha, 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 co to ma być? Widzę jednak, że I pamiętajcie, nigdy nie bijcie tych światełek, one są zabójcze. Ta tam... E? Czekajcie, naprawdę ściszę te dźwięki z gry. Owieczka. Come on, man. Czekajcie, ja ściszę tylko opcję. Done, powrót do gry. O, nice, patrzcie, przycisk! Jupi, mamy przycisk! Czekajcie, że nie było. Co to jest? Nice, przycisk! To nie przycisk, tylko niedźwiedź! Sorry, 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 obiecuję, że ci już nie ma. O, nie, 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 nie. Ha, ha, ha. Już co zapomniał. Lol, jakie lagi! A to może lato, że <laughs> dodałem jeden mod do Yogboxa. Nice.
Oś. To zbieramy na kilo. 14 potrzebne jest. My tylko szukamy jakiegoś... Ja naprawdę... Głupi wilk. Głupi. Ściszę to gdzieś. Tak. What the help? Może... Dobra. Oho. O nie, wolę tego nie robić. Ja się tu boję potwornie. Nice, drzeweczko. Nice. Aha, go trzeba zbierać pojedynczo. Co jest z tym dźwiękiem? Ja to czekajcie, ściszę dźwięki z gry. O, nice. I to zaznaczymy. O. Taki brązowy. Nie. Tak. Zacznijmy teraz. A. <coughs> Las. 1. <coughs> Jak się wybierzemy z podróż, to muszę uważać na piesgi. Haha. No i co? Aha. Aha, nice, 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 yeah, yeah. Yeah, no i co? No i co? Pocałuj się gdzieś od boksie.
Pyk. What the... Nice. Później zbierzemy te liście, las 1, dobrze, jest wszystko zapisane. Tak. Yeah! Nice. Czekajcie, bo minie nam cały odcinek, ja zbiorę trochę drewna, znajdę jakąś wioskę i się zobaczymy znowu. Widzimy się z powrotem i patrzcie, co znalazłem wokół wioski. Patrzcie, raz, dwa, trzy. I tu oni se tu jakoś coś tam sobie będą robili, co im się tam podoba. Nasze teraz główne zadanie w Yogboxie to dowiedzieć się, do czego to służy. O, co to robi. Kurczę. Możemy sobie oswoić konika. Albo wiecie co, będziemy mogli rano. Skręcę. Nie wiem, czemu tu są trzy. Ale okej, nie narzekam. Tam zaznaczyłem sobie drewna. U, jakie lagi. Lagi.
Więc jak widzicie, już się... Hello.